Chciałbym dzisiaj was skierować do Ewangelii Mateusza. dwudziesty piąty rozdział od trzydziestego pierwszego wersetu. Ewangelia Mateusza, dwudziesty piąty rozdział od trzydziestego pierwszego wersetu.
dziesięć sześćdziesiąt jeden.
Gdy zaś przyjdzie Syn Człowieczy w swojej chwale, a z nim wszyscy aniołowie, wtedy zasiądzie na tronie swojej chwały. I będą zgromadzone przed nim wszystkie narody i odłączy jedni od drugich, jak pasterz odłącza owce od kozłów. I postawi owce po swojej prawicy, a kozły po lewicy. Wtedy powie król tym po swojej prawicy: przyjdźcie, błogosławieni mojego Ojca, odziedziczcie królestwo przygotowane dla was od założenia świata. Gdyż głodowałem, a daliście mi jeść, pragnąłem, a napoiliście mnie. Byłem obcym przybyszem, a przyjęliście mnie. Byłem nagi, a odzialiście mnie. Chorowałem, a odwiedziliście mnie. I byłem w więzieniu i przyszliście do mnie. I wtedy odpowiedzą mu sprawiedliwi: Panie, kiedy widzieliśmy Cię głodującym, a nakarmiliśmy, lub spragnionym, a napoiliśmy? Kiedy widzieliśmy Cię obcym, a przyjęliśmy, lub nagim, a odzialiśmy? Kiedy też widzieliśmy Cię chorującym lub w więzieniu, a przyszliśmy do Ciebie? A król im odpowie: zapewniam was, cokolwiek uczyniliście jednemu z tych najmniejszych moich braci, uczyniliście mnie. A tym po lewicy powie: idźcie ode mnie precz. Przeklęci w ogień wieczny przygotowany diabłu i jego aniołom. Wówczas odpowie im: zapewniam was, cokolwiek nie uczyniliście jednemu z tych najmniejszych, nie uczyniliście też mnie. Zastanawiałem się, jak ma być podział i dlaczego jedni robią to samo i drudzy robią to samo, niby to samo, a się okazuje, że jedni są powołani do tego, żeby być z królem, a drudzy są przeklęci. I chciałem was zwrócić na dwa, dwa wersety. Pierwszy werset jest, mówi trzydziesty czwarty. dwadzieścia pięć trzydzieści cztery. Wtedy powie król tym po swojej prawicy: przyjdźcie, błogosławieni mojego Ojca. W innym przekładzie mówi, inny przekład mówi: przyjdź wybrani przez mojego Ojca.
Jeżeli nawet cokolwiek robimy na świecie, a robimy to jako z własnej inicjatywy, to nic to dla Boga nie znaczy. Czy rzeczywiście wybrał nas Ojciec i nam przydzielił to zadanie? Czy rzeczywiście wybrał nas, błogosławi nam Ojciec? I cokolwiek byśmy nie robili, to mówi wtedy tak naprawdę będziecie powołani do Królestwa Bożego, jeżeli wybrał was do tego Ojciec. A drugi werset, który mówi, wtedy odpowiedzą mu sprawiedliwi. Czy jesteśmy sprawiedliwi? Czy jesteśmy sprawiedliwi w Jezusie Chrystusie? Jeżeli nie jesteśmy sprawiedliwi w Chrystusie, to cokolwiek byśmy nie zrobili, i tak nie cieszy się to błogosławieństwem Boga. Bo jak w drugim części mówi, wy żeście robili to samo, tylko jednej rzeczy żeście nie robili. Nie robiliście tego najmniejszym z moich braci. Czyli naszym zadaniem jest pomaganie przede wszystkim naszym braciom. A kiedy im pomożemy? Kiedy oni są tu w zborze. To kiedy sobie nawzajem pomagamy. Kiedy zwracamy uwagę, czy naszym braciom dzieje się krzywda i nie pomagamy im, czy pomagamy. Jeżeli Bóg nas wybrał, to nam pokaże, kto wymaga pomocy. Z drugiej strony oczekujesz pomocy od braci. To gdzie cię? To gdzie jesteś, jak nie w zborze? Bo tu otrzymasz pomoc, nie gdzie indziej. To w zborze inni zobaczą, że potrzebujesz pomocy i ci pomogą. Bo Jezus nie mówi tutaj, że nie będzie problemu. Możesz nawet wylądować w więzieniu, możesz być nagi, ale moi bracia ci pomogą. Pod warunkiem, że będziesz razem z nimi, będziesz w zborze. I teraz sobie odpowiedzmy, gdzie chcemy być? Czy chcemy być tutaj w zborze, żeby pomagać i odbierać pomoc? Bo wybrał nas do tego Bóg, żebyśmy pomagali, ale również wybrał nas do tego, widząc, że coś jest nam źle, żebyśmy tą pomoc otrzymali. Czy gdzieś na zewnątrz. Tylko w Kościele Jezusa, tylko w zborze taką pomoc możemy dostać i możemy tą pomoc dawać. Dlatego zwracajmy uwagę na siebie, zwracajmy uwagę na to, czy rzeczywiście jesteśmy święci. Bo święci mu powiedzieli. Święci nawet nie zauważają, że coś się dzieje źle, bo po prostu to robią od razu. Widzą, że coś jest do zrobienia i biorą. Gdzie, kiedy cię widzieliśmy głodującym? Przecież jak ktoś przyszedł, był głodny, to go nakarmiliśmy, tak? Bo to wynika z, z twojej świętości. Bo to wynika z tego, że Jezus jest twoim Panem i ty po prostu wiesz, co masz robić. Z automatu. Duch Święty mówi, idź. Ojciec cię wybrał, błogosławi, idziesz, robisz. Nie pytasz, czy masz zrobić. Idziesz i robisz. W związku z tym podziękujmy naszemu Ojcu, że nas wybrał. Podziękujmy naszemu Jezu, Panu i Królowi Jezusowi Chrystusowi, że dzięki Niemu możemy być sprawiedliwi. I nie musimy się przejmować, czy dostaniemy pomoc, czy będziemy musieli pomagać, ponieważ to z automatu będzie wynikało. Chwalmy więc naszego Boga za to wszystko, co otrzymaliśmy, a przede wszystkim za tą wspaniałą nadzieję Królestwa Bożego Sprawiedliwości.